O, już jesteście. Siemanko, z tej strony Nolif. Zastanawiacie się, co to za kilof? Na pewno się nie zastanawiacie, bo już nagrywałem o nim film. Jest to kilof z firmy T M i Toys. W ogóle T M i Toys wysłało mi mega dużo zabawek, które będziecie mogli wygrać. E, nagrywałem już o nich i bardzo dużo ich już rozdaliśmy. Dobra, tutaj macie kilof. On kosztuje czterysta zeta. Możecie go wygrać. Wystarczy, że wejdziecie w pierwszą linijkę w opisie i napiszecie komentarz, więc kilof możecie wygrać, ale to nic. Na przykład dla dziewczyny, jeżeli gra w Fortnite, takiego super pluszaka, są malutkie figurki, najmniejszy zestawik, e, oczywiście najmniej pieniędzy kosztuje. Większy to jest zestawik, jeżeli macie trochę więcej pieniędzy i chcecie mieć więcej kilofów, plecaków i tak dalej, bo do tej każdej postaci można takie rzeczy dodawać. Ale jeżeli jesteście totalnymi bogaczami, to możecie kupić giga zestaw, największy na świecie zestaw. E, no i on już jest naprawdę mega, mega fajny, mega dużo rzeczy w nim jest. E, na przykład kilka postaci właśnie, jak widzicie, kilka ścian i tak dalej. Dobra, my dzisiaj otworzymy sobie dziką kartę, czyli figurka, która jest mega duża, więc mamy figurkę, ona jest mega, ale to naprawdę mega duża. W ogóle ona ma w zestawie też od razu, nie wiem czy widzicie, bo ja jej mogę to wyjąć, ona ma kilo w ogóle za friko, więc fajna sprawa. I możemy mu na przykład załadować rakietnicę w ręce, zaraz to zobaczymy, jak to się dzieje, czekaj, cyk. To tak się trzyma rakietnicę w Fortnite, bo ja nie, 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 nie pamiętam. Ale ma plecak, plecak będzie bardzo łatwo włożyć, już widzę, dobra, więc cyk. Ma plecak, on w ogóle ma kajdanki jeszcze, to jest kozak, ma digla, w ogóle ma zmiany masek, więc wszystko mu się zgina, naprawdę, patrz. Stopa mu się, stopa mu się w dwóch miejscach nawet zgina. Dobra, ja nie umiem się bawić. O, dobra, więc y, zachęcam, pierwszy link w opisie, jeżeli chcecie kupić i oczywiście wszystko, co dzisiaj pokazałem, czyli wszystko, co tutaj widzicie, możecie wygrać, wystarczy, że zostawicie łapkę w górę i subskrypcję. A teraz zapraszam was do zabawy w chowanego. Nie wiem, czy ktoś zauważył, że tej skrzynki tutaj nie było. Dobra, lecimy. Dobra, runda numer jeden, czyli ten domek, na który tutaj patrzę. Patrzcie, pierwszy raz nikogo nie widzę. Mamy tutaj dwadzieścia osiem osób. No i zobaczymy. Oj, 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 ktoś otworzył drzwi na przy... No witam pana. Dobra, niestety W P mi pierwszy pa... To nie jest zła wystawa. Dobra, powiedzmy, że tam...
Hello there.
A no piąteczka, byku. Mamy nowy sezon, więc są nowe lokacje, więc kurde, mamy tyle ciekawych rzeczy, które można tutaj robić, tyle miejsc do chowania się. Jeżeli chcecie kolejne odcinki z wielkich turniejów ko- O Jezu, on chciał was przykryć. Jeżeli chcecie więcej odcinków z kolejnych turniejów chowanych, bo kiedyś to była mega dobra seria na kanale, to zostawcie łapeczkę w górę. A tutaj chłop nawet kewa wypił skądś. No, na razie, że jest tak mało osób, to stwierdziliśmy, że pierwsza runda, żeby była dosyć szybka, będzie tylko i wyłącznie w jednym domku. No, myślę, że to jest całkiem spoko deal. Ja sobie wypiję potki. To aż tyle potek dropnęło z tej skrzynki. Fajnie, fajnie, siema. Pod schodami się nigdy nie kryjemy, pamiętajcie. Widzę, że dawno nie graliście w, w chowanego. Kiedyś to było normalne, pod schodami się nie kryje. Dużo osób za ladą. Sprawdź za ladą, sprawdź za ladą.
Sprawdź za ladą. Uuu, siema, byku. A to jest A P, a my się... No to jest tak trochę poza domkiem, ale się liczy, można powiedzieć, no bo było was widać. E, dobra, zostało jedenaście osób, ty, no bez kitu. Tylko ciekawe, czy ktoś pomyślał, że w tym domku się można chować, bo to chyba już nie jest ten domek, nie, to nie jest ten domek, więc ten się nie liczy na pewno. Dobra, na pewno nie byliśmy u góry. Na sto procent, siema, zamknięty. Oj, oj, oj. Dobra, trzymajcie trapa. Niestety. Tutaj już na pewno nikt się nie przemieści przez tego trapa. Ile tu osób na dachu? Jezus Chrystus. O, jaki kozak skin, ty nie widziałem go. Dobra, trzymaj, masz. Wysadź się. Yy, teraz tak, pytanie. Czy ktoś na przykład nie był cwaniakiem i schował się po prostu na dachu? Ty z tej strony na przykład. Zdaje mi się, że mogę... Słyszę coś? Jest! Patrz, dwóch kolesi. X D, dobra. To kto wygrał? Chodź przed domek, chodź przed domek. Kim jesteś? No nie wiem, kto wygrał. Kto wygrał?
Kawce.
Także Kawce wygrywa pierwszy, tutaj proszę punkcik i lecimy do gry numer dwa. Dobra, siemanko, pozycja numer dwa. Ja tu widzę oszusta, który jest na zewnątrz budynku. Chciałeś się schować na drzewie, stary, ale drzewo to nie jest w domu. Nie wiem, czy ty w domu masz drzewa, ale to na pewno nie jest taka pozycja. Witam, tutaj przez okno mogę namierzać jakiegoś typa. O, ja widzę, że tam dużo, dużo się y, ludzi niepotrzebnych y, no, zgromadziło. Trochę jak szczury to wyglądało, tak szczerze. O, siema. <laughs> Tym razem Kawce jako pierwszy. Okej, okej, okej. Na wejściu. O, siema P N F. Ty zawsze przy kasie będziesz stał? Dzięki, dzięki. Zawsze. W poprzedniej rundzie tak samo, ty. Déjà vu. Ty nie przychodź mi się tutaj poddawać, Sajmon. Wiem, że chciałeś się pokazać, że wbiłeś do gry. Fajnie, fajnie. Dobra, wchodzimy na górę. I teraz tak. Teraz na pewno kogoś tu znajdę. No a jak? Tego kolesia to jest najlepszy skin świata. Ty skąd w ogóle kiedy był ten F? Ja chcę go kupić, ty. Witam. Witam, witam. Ma mało ammo swoją drogą, to nie jest fajne. Jakbyś nie skakał, to może bym cię nie zauważył, ale no niestety. Tutaj wiem, że też jest ktoś. Zauważyłem cię dosłownie przez to, że się ruszyłeś. Siema, Lynx. O, a cię nie widziałem, weź ten M R C, pokaż. Nie było widać cię, jak wskoczyłem, bez kitu. Normalnie bym się mógł obrócić. Ktoś coś zbudował, słyszałem to. Nie można budować. Siema. Co to za ucieczki tu są grane? Halo? Ej, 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 o nie, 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 nie. F B I open up. Co to za ucieczka? Jeszcze ktoś mi uciekł, zdążył mi ktoś uciec. Ja nie wiem kto. Chyba, chyba, że to był Karen Meister właśnie. Dobra, może to był on. Ej, dobra, i znowu sprawdziłem wszystko i ja nie widzę ludzi, nie? Chyba, że tu. Dobra, Timo. Nie, to nie Timo. Od razu jestem przyzwyczajony, że to Timo. Dobra. Czyli tak, w środku mamy wszystko obadane. Na dachu nie mogą stać, bo dach jest zakazany. Więc dobra, musi być w środku budynku. O, siema. Dobrze, to, to rozwaliłem, bo w sumie... Dobra, dziękuję, tak myślałem właśnie. Czyli skoro z tej strony jest, to często w Fortnite jest tak zbudowane, że z drugiej strony też to będzie. Witam! Tutaj też sto procent jest. No a jak? Znowu na zlewie. Piąteczka? O Jezus, dobra, wiecie co? Pobawcie się tutaj, trzymajcie.
O dobra, tego się nie spodziewałem, ty. Siemanko, co tutaj robisz? Co ty byłeś pewno uciekinierem? Coś mi się tak zdaje, że to... No nie mogłeś się tutaj wziąć z przypadku. I teraz tak, pewno ludzie powracali w miejsca... O kurde, strefa idzie. Ludzie powracali w miejsca, w których mi... Ale tu już nic nie ma, halo. Poddaję się, zapraszam przed... Yy... Morze. No to fajnie. Fajnie, Ghoul Trooper widzę. Dobra, nie wiem skąd. A to było z dachu chyba. Halo? Gdzie byłeś? Pokaż. Jak to jest możliwe, stary? No nie wiem. Piąteczka. Ty na pewno masz punkt, bo widziałem, że wychodziłeś z domku. Ty też. A gdzieś spadł chyba koleś na dół. Nie wiem, czy ci możemy zaliczyć punkt. O, to była mała w ogóle. Zobaczymy. Patryk. Nie, no możemy, bo w ostatniej rundzie byłeś legi, to czemu byś miał oszukiwać teraz? I teraz czekaj. Czekaj. O, udało się. Uuu, kozak. To bardzo fajnie. Idziemy do rundy trzeciej. Na chwilę ci przerywam tylko, byku, bo pamiętaj, że jeżeli subujesz, to możesz y, wejść na stronę, wpisać kod, bo każdy sub dostaje kod i sobie zgarnąć jakąś nagrodę. Więc ja tutaj zgarniam na przykład legendarny skin Fortnite. Wy też możecie sobie wygrać, więc tutaj podajecie swój nick, tutaj podajecie mail i odbieracie sobie nagrodę, którą dostaniecie na maila, więc zachęcam, bo każdy sub dostaje kod i możecie sobie coś wygrać, więc naprawdę warto. I teraz pojawiły się też codzienne nagrody, więc wystarczy, że wejdziecie tutaj i sobie możecie odebrać darmową nagrodę. Ja już losowałem dzisiaj, więc y, zachęcam, możecie odebrać potem za y, punkty, które zdobywacie sobie jakieś nagrody też. Dobra, runda numer trzy to jest ten domek. O, ale fajnie się złożyło w ogóle, patrzcie. Cyk, cyk, cyk. Ale nie przewidzieliście jednej magicznej rzeczy, a ja przewidziałem w ogóle. Czekaj. Jak to zrobić? Czekaj. <laughs> Okej. Dobra. Tutaj jeszcze strzelimy rakietą. Fajnie jest. O, ktoś dostał. Trochę sobie poniszczymy terenu. <laughs> Bez kitu, dobra, to jest dobra, wchodzimy teraz, bo to będzie trochę oszustwo. No, nie chciałem akurat tą motorówkę tam wpiąć, ale dobra. No siemano, witam. O, co? Halo, sto... F B I open up, stój. Dobra, tu giniecie na pewno niestety. Fajnie, że daliście mi broń jakąś inną niż to, co ja mam, bo to jest lipa straszna. No podejrzewam, że to będzie szybka runda. Sajmon. Ja wiedziałem, że to jest reszta, ale to, to Sajmon to jest... Ludzie, zdecydujcie w komentarzach, czy ban Sajmon za to. Bo to powinien być ban Sajmon. Witam. Nie. Nie tym razem. Nie będzie piąteczek przybijanych cały czas. Siema. Ej, dobra, ktoś? Tutaj na pewno kogoś znajdziemy. Siema, stary, co robisz na to nie stra... No witam, ale dam ci miejsce wyżej, byku, za to, że podoba mi się twój skin. Ale niestety... Dobra, jak to przeżyjesz jakoś, ale bez wychodzenia z tego budynku, to, to wypuszczę cię. Przecież to jest niemożliwe. Co to jest? Ty? Przeżył to? Jak ty to zrobiłeś? Dobra, to zostajesz tutaj na razie.
Da radę czy nie? Nie, za drugim razem nie, ale ty, bez kitu, jak to się stało? On musiał mieć jakiegoś matca chyba, że sobie postawił. Siema, kawce. Kawce zawsze się schowa za jakimś fotelem, na najbardziej oczywiste miejscówka, nie? Dobra, witam. Witam. Uuu, to jakoś... O nie, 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 wracaj, wracaj, F B I. Tu mnie zawsze to rozwala, że ty stary stoisz koło zlewu, nie wiem, piąteczka. Dobra, możesz skorzystać z tego zlewu w takim razie, pozwalam ci. E, dobra, i teraz tak, słyszę, że ktoś się buduje, nie podoba mi się to. Siema. Zdradziła cię twoja budowla własna, bo widać było przez ścianę, że się buduje coś. No piąteczka, wszyscy mi teraz piąteczki chcą przybijać, widzę, ale komuś nie przybiłem, zachowałem się jak ham, chyba Destru nie przybiłem piąteczki. A tu? To nie jest moje. No właśnie, no. No i co? No i co? No niestety, byku. Dobra, tutaj mamy odhaczony. No niestety P N F, ale tym razem nie byłeś przy kasie. Myślałem, że będziesz przez cały czas siedział przy kasie. Najlepsze jest to, że ludzie się poprzemieszczali, bo ja to już widzę, że tam nie było ludzi wcześniej, a teraz są. Dobra, M R C tutaj, cięcie. <gasps> Albo nie. Dobra, to mamy załatwione, <laughs> że tak powiem. Mam cię. Dobra. <laughs> Nie będzie się chował. O, hello! Oj, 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 oj. Ej, stój tak, stój tak, czekaj, czekaj, muszę coś sprawdzić. Bez kitu. Dobra. Gra jest do wyrzucenia, niestety. To mi się... A tu? Nie. Siemanko, na pewno ktoś tu jest. O, no... Oj, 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 tu chyba ktoś jeszcze jest, nie? Na pewno ktoś jeszcze jest, bo kogoś słyszałem. Także Wojan ginie sobie. Nie, Wojak to był. Okej, dobra, z takim youtuberem mi się chyba pomyliło. No siemanko! Dobra, skoro tutaj przychodzicie, to znaczy, że czujecie się niebezpiecznie na pozycjach, w których szukałem. Ale to będzie na tyle, więc zapraszam yy, na molo. A to tylko ty zostałeś. Dobra, robię, czekaj. Nie, <laughs> nie tym razem. A miało wyjść tak pięknie. I kto wygrał ostatnią rundę w ogóle? Jak ja mam to sprawdzić? <laughs> Patryk dwa dziewięć. Także jeżeli odcinek ci się spodobał, zostaw suba, byku. No i co? Zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się i cześć. Gifta dostałem od Karermeistera. To niezłe pajacyki. Dziękuję.